Witaj. Za moment przedstawię Ci nagranie mojej kolejnej rozmowy z Dieterem Broersem na nurtujący obecnie wiele osób temat Merkaby. Zanim to się stanie, zademonstruję Ci pewną synchroniczność, która po raz kolejny umocniła mnie w przekonaniu, że moje spotkanie z Dieterem nie było przypadkowe. Nie byłem dotąd gościem w greckim domu Dietera. Aktualna sytuacja na świecie przekreśliła plany podróży. Wnętrza tego domu znam więc jedynie ze skype'owego ekranu. Podczas ostatniego nagrania pojawił się na nim nowy zakątek. Zerknij na przedmiot wiszący na ścianie z lewej strony Dietera. Gdy ja go zobaczyłem, uśmiechnąłem się od ucha do ucha. Porównaj to u Dietera, a to dokładnie ten sam przedmiot w moim domu. Ciekawe, prawda? Tak, dzwonimy, budzimy się i budzimy. Tak było umówione. A teraz zapraszam Cię do wysłuchania nagrania.
Guten Morgen, lieber Dieter.
Guten Morgen, lieber Thomas.
Dieter, also zu, zum Thema äh, Merkaba.
Dieterze, poruszaliśmy ostatnio temat Merkaby.
Äh, wir haben uns äh, darüber unterhalten, dass Merkaba ein wichtiges Instrument der heutigen Zeit ist.
Stwierdziliśmy, że Merkaba jest ważnym instrumentem w dzisiejszych czasach.
Jerry Rivera-Dueño hat auch darüber viel gesprochen, aber mittlerweile gibt es äh, verschiedene Meinungen im polnischen Internet darüber, dass Merkaba sei ein Instrument, das uns äh, in der Matrix hält und so weiter und so fort.
Jerry Rivera Dugenio też zwracał uwagę na ten fakt. Ostatnio mamy w polskim internecie sporo kontrowersji na temat Merkaby. Są nawet wyrażane opinie, że Merkaba jest instrumentem Matrixu.
Vielleicht könnt, könntest du ein paar Worte dazu sagen?
Czy, czy mógłbyś wypowiedzieć się na ten temat?
Ja, also erstmal grundsätzlich, äh, das, was wir Merkaba nennen, ist, und wenn wir auch mal uns im Internet ein bisschen recherchieren, im Lexikon zum Beispiel, ja, ähm, da werden wir feststellen, dass Merkaba ein ganz alter Begriff ist.
Jeśli poszukamy trochę w internecie i w innych źródłach, zobaczymy, że Merkaba jest bardzo starym pojęciem.
Ich glaube sogar schon bis ins zehnte Jahrhundert vor Christus aus dem Hebräischen bekannt ist, aus der Tora, glaube ich.
Już tysiąc lat przed naszą erą wspomniana została w hebrajskich pismach.
Das ist ähm, ein Begriff, das, äh, glaube ich, auch im Alten Testament ähm, schon öfter erwähnt wird.
Znajdziemy ją również w Starym Testamencie.
Also eine ganz alte Bezeichnung für etwas, was im Grunde genommen ähm, ja auch wieder aktiviert wurde von Drunvalo Melchizedek, der ja eine bestimmte Atemtechnik und Visualisationstechnik, also Merkaba-Übung vor ungefähr fünfundzwanzig Jahren ins Leben gerufen hat, wieder in Erinnerung gerufen hat und so weiter.
Stare pojęcie, które zostało reaktywowane we współczesnym świecie przez Drunvalo Melchizedeka, który zaczął, jeśli sobie dobrze przypominam, dwadzieścia pięć lat temu propagować ćwiczenie o tej nazwie, które polegało na pewnych technikach wizualizacyjnych i oddechowych.
So eine große Bewegung, die da entstanden ist. Aber wir dürfen dabei nicht vergessen, dass das, was man Merkaba nennt, Diagonales Merkaba nennt, das sind gegeneinander rotierende Tetraeder.
Nie zapominajmy, że Merkaba sama w sobie to wirujące w przeciwnych kierunkach tetraidy, a więc piramidy, z których jedna jest odwrócona.
Das heißt, wir haben es hier mit geometrischen Strukturen zu tun, zwei Pyramiden, die auf den Kopf gestellt sind und sozusagen ständig gegeneinander rotieren.
Mamy do czynienia z geometrycznymi strukturami.
Und äh, das ist im Grunde genommen, ich denke, es ist vertretbar,
Uważam, że każda żywa istota posiada taką wirującą strukturę, która jest swoistą bramą do innych wymiarów.
äh, der eigentliche primäre Dimensionskanal und, und, äh, für, für Lebewesen. Das heißt, jedes Lebewesen äh, hat äh, um sich herum an solche Merkaba, äh, äh, Tetraederformen, ja, die gegeneinander rotieren. Und je höher die, die äh, gegeneinander rotierenden Schwingungen sind, also die, die Bewegungsaktivitäten, umso höher ist auch deine persönliche Schwingung.
Im szybsze obroty, tym wyższa nasza wibracja. I dalej Dieter. Inne pojęcie, z którym spotkałem się w tym kontekście, to vorteksja, gdzie również mówi się o dwóch w przeciwnym kierunku wirujących piramidach. Słowo vortex oznacza wir. Nie mylmy tego z aurą. Aktywność, kolory i wielkość naszej aury jest skutkiem tych wirów i ich prędkości. To jest fakt, którego raczej nie ma sensu krytykować. Można dyskutować nad ćwiczeniami mającymi według osób je oferujących służyć aktywacji naszych wirujących ciał. Ich twórcy utwierdzają, że techniki te służą wzniesieniu i kontaktowi ze źródłem. Jerry Rivera Dugenio, o którym ostatnio mówiliśmy, naukowiec twierdzący, że mutacja genowa naszego D N A może zostać cofnięta i że my mamy wpływ na ten proces, między innymi poprzez aktywację tych wspomnianych i zapomnianych wirów. Jerry twierdzi, że nasza boska matryca, w której założone są nasze nieograniczone zdolności i nawet wieczne życie, zawiera się właśnie w geometrycznych schematach, figurach tetraidach, ruch których u większości z nas wypadł ze swojego prawidłowego rytmu. Teraz zacytuję mały fragment z pracy doktora Rivera Dugenio. Procesy wiecznego życia pola źródłowej świadomości, tam gdzie są przechowywane boskie plany, to jest geometria. Mikrowiry Merkaby znajdują się w naszych czakrach i mogą zostać aktywowane siłą myśli oraz wizualizacji. Chodzi o to, żebyśmy zastosowali siłę naszego ducha i poprzez wizualizację uruchomili Merkabę. Tylko tę prawidłową Merkabę. Tyle Jerry Dugenio. W latach dziewięćdziesiątych miałem szczęście poznać jednego z najbardziej niezwykłych ludzi w moim życiu. Mark Bosman, dzisiaj znany jako Ananda Bosman, jako młody człowiek miał ciężki wypadek podczas jazdy na rowerze i otarł się o śmierć. Ponad trzy miesiące znajdował się w śpiączce. Po wybudzeniu oświadczył, że miał doświadczenie miliarda ludzkich lat i kontaktów z najwyższą inteligencją. Jako człowiek zmienił się nie do poznania. Z raczej miernego ucznia przekształcił się w czempiona, który kilka lat później, jako jeden z najlepszych studentów na Oksfordzie, regularnie występował przed gronem profesorskim chłonącym wiedzę płynącą z jego przekazów. Gdy jego poznałem, miał on według mnie wszelkie cechy człowieka oświeconego. Połączył nas temat częstotliwości. Ananda reanimował w świecie muzyki nagrania oparte na zapomnianym stroju czterysta trzydzieści dwa herce które potem uzupełnił o osiem herców dostarczane przez pole magnetyczne. Kilka miesięcy był wraz ze swoją partnerką gościem w moim greckim domu. To był niezwykły czas. Eksperymentowaliśmy, badając granice umysłów. Ananda propagował technikę, którą nazwał vorteksja. Jak twierdzi, została mu ona przekazana w czasie, gdy znajdował się w śpiączce. Ponieważ byłem już wtedy po treningu Merkaby u Drunvalo Melchizedeka, znaliśmy się osobiście, zapytałem go, dlaczego nie działają wspólnie, skoro między tymi technikami jest sporo zbieżności. Odpowiedział dyplomatycznie, że każdy ma swoją ścieżkę. Poza tym Ananda stwierdził, że niektóre techniki prowadzą do wzniesienia w dualności. Pamiętam również jego słowa, że bez wzmocnienia roli serca w procesie żaden rydwan Boga tak naprawdę nie ruszy z miejsca. Trenowaliśmy do upadłego jego vorteksję. Muszę się przyznać, że byłem przez pewien czas jedynym królikiem eksperymentalnym Anandy. Nie uwierzycie, nasze ciała znikały na pewien czas. A więc nie wylewajmy dziecka z kąpielą, twierdząc generalnie, że Merkaba jest zła. Musimy być czujni. Światło może być jedynie złudzeniem przykrywającym prawdę. W stanie miłości i radości łączymy się z sercem i wirujemy. Wtedy powstaje Merkaba łącząca nas ze źródłem, a nie tylko wzniesienie nie wiadomo dokąd. Bo można się wznieść, aby w sposób jeszcze bardziej doskonały kontynuować grę w dualność. Albo wznieść się w celu rozpuszczenia polarności i dualności. Merkaba to jest pewna technika, a jak, jak każda technika została stworzona przez człowieka. Czerwone światełko powinno się zapalić zawsze wtedy, gdy ktoś twierdzi, że jego droga jest jedyną drogą do zbawienia, bo wtedy pojawia się strach i działamy pod wpływem przymusu. Zawsze twierdziłem, że jesteśmy istotą duchową zamieszkującą w ciele i że otworzenie się na ducha pozwala doświadczyć naszej boskości. Ziemski matrix jest strukturą stworzoną przez siły wykorzystujące fakt amnezji dusz zstępujących na ziemię. Jestem przekonany, że bez konstruktu Merkaby nie jest możliwe życie biologiczne. Ważne jest, jaki kod Merkaby weźmiemy za podstawę. My wychodzimy teraz z polarności, z dualizmu i dlatego podrzuca nam się stare metody, aby nas w dualizmie zatrzymać. Oczywiście nawet jeśli praktykujemy jakąś hamującą Merkabę, też doznamy czegoś, co można określić mianem wzniesienia. Tylko że wzniesiemy się do świata, w którym wszystko odbywa się według starych zasad. Jeśli dasz się złapać i zamknąć z nieprawidłową Merkabą, będziesz siedział w dualności Matrixu, myśląc, że jesteś w siódmym niebie. To taki efekt różowych okularów. Przeczytam ci trochę o vorteksji, ale nie chcę decydować za ciebie, co będziesz praktykował.
Wszelka wiedza jest w tobie. Pole vorteksji nie składa się ani ze światła, ani z elektryczności, ale jest polem energii elektrograwitacyjnych, które otacza i przepływa w sposób ciągły przez nasze ciało, jako część zunifikowanego pola wraz ze spójnym kontinuum pola osiem herców replikacji D N A. My uczymy lub raczej przypominamy, jak połączyć ośrodki energetyczne ciała. Ciało ma siedem splotów energii nerwowej, wirów, które zasilają siedem gruczołów dokrewnych, obecnie powszechnie znanych jako czakry ze wschodu. Ale to siedem gruczołów z siedmioma mierzalnymi wirami, które powstały z tego, co nazywamy vorteksja. Dlatego vorteksja zaczyna się od czystej świadomości, od all is God, wszystko jest Bogiem. Podczas treningu uczymy lub przypominamy sobie, jak połączyć nasze centra energetyczne. Nie odnosimy się do ciała świetlistego w zwykły sposób, który polega na zamianie waszych elektronów, elektryczności, fizyczności na fotony, które są cząstkami światła. Mówimy o doprowadzeniu elektronów i fotonów, elektryczności i światła do stanu nadprzewodników. To jest nowe podejście, które z pewnością będzie nowym słowem na oświecenie w czasach nowożytnych, w których powracają wschód i zachód, nauka i duch razem. To nic nowego, to jedynie przypomnienie. Z tego wszyscy pochodzimy. To fundament wszelkiego życia, całego wszechświata. Z tej energii będącej informacją jesteśmy nieustannie tworzeni w naszym kodzie życia. W D N A ciągle powstaje nowe światło, jakby z niczego, ale to nic nie jest niczym w pojęciu powszechnie rozumianym. Jeśli bowiem myślimy o niczym, myślimy o czerni, ciemności, ale to znowu coś. Mówimy raczej o zerze, bez żadnego ruchu. To właśnie Lao Tse, wielki taoista, nazwał dźwiękiem ciszy. My mówimy, nie idź tylko do światła na górze, do życia na dole lub tylko do serca pośrodku, ale do wszystkich trzech naraz. Wtedy nie jesteś złapany w biegunowość, ponieważ dla każdego wysokiego poziomu w wyższych czakrach musisz mieć odpowiednik w niższych czakrach. Więc huśtasz się jak jojo lub jak gumka. Im wyżej idziesz, tym niżej się zanurzasz. Dla niektórych jest to raczej przygnębiające. Przez jakiś czas są bardzo wysoko, a potem rozciągają przysłowiową gumkę do granic wytrzymałości i wtedy są wyrzucani w przeciwnym kierunku. Sugerujemy, aby przeciwdziałać elastyczności tej rzeczywistości i rozciągamy obie strony gumki jednocześnie ze środkiem, tak aby gumka przybrała kształt koła. Kiedy weźmiesz wtedy gumkę i wywierasz nacisk w każdym kierunku, możesz uzyskać maksymalne rozszerzenie w każdym z nich. Ten stan będzie stabilny. Pole vorteksja nie jest światłem ani elektrycznością. Środek to grawitacja, to grawitacyjne linie strumienia. Powstają z tego, co obecnie odkryto w nauce jako fale grawitacyjne. Gdy serce kurczy się, zmienia się jego pole magnetyczne. Nauka nie wie ostatecznie, w jaki sposób pojawia się bicie serca. Wydaje się, że istnieje tam próżnia lub nielokalny meridian, Skalarny wirm wektora implozji, który harmonicznie przenosi fluktuację energii próżni poprzez koherencję. Próżnia, w której w każdej chwili pojawia się nieskończona energia. Jeden centymetr sześcienny próżni jest równy całej masie wszechświata w jednej chwili. I po prostu pojawia się i znika, chyba że znajdzie spójną ścieżkę stabilizacji i lokalizacji. Serce, szczególnie we współczuciu, jest w rzeczywistości zdolne do uzyskania dostępu do tej energii. Poprzez bicie serca we współczującej miłości dzieje się tak, że każdy poziom mięśnia sercowego lewej komory wytwarza w tym rytmie pole magnetyczne. Podstawa realizacji to doświadczenie All is God, wszystko jest Bogiem, albo Bóg jest wszystkim. To jest absolutnie głębokie i tak właśnie się dzieje. Łączymy i scalamy każdą możliwą biegunowość i nie mówimy, że jedna jest lepsza od drugiej, ponieważ miłość jednoczy wszystkie bieguny. W tym sensie współczująca miłość anuluje karmę, ponieważ karma jest przyczyną i skutkiem. Miłość współczująca obejmuje w równym stopniu oba bieguny i pokazuje, że są one miłością współczującą. Współczująca miłość przemienia wszystko w siebie. Obejmuje wszystko, więc anulujesz karmę. Niedawno testy naukowe wykazały, że prawo przyczynowości jako ograniczenie zawiodło, co oznacza, że zawiodła karma jako podstawowe prawo. To dobra wiadomość dla człowieka. Tyle Ananda. I dalej Dieter. Ponieważ trening Vortexi zajmuje dużo czasu, chciałbym Ci zaproponować krótkie, ale bardzo skuteczne ćwiczenie aktywujące nasze pole świetliste, a więc Merkabę. Propaguje je Jerry Rivera Dugenio, naukowiec, o którego przełomowych badaniach nad aktualną reaktywacją naszego D N A mówiliśmy w jednym z ostatnich nagrań. Ja stosuję to ćwiczenie codziennie. Mam też znajomego, który jest jednym z najważniejszych naukowców w koncernie Siemens. Klasyczny naukowiec ze szkiełkiem i okiem. Niesamowicie sceptyczny w sprawach duchowości, ale ponieważ jest moim doskonałym przyjacielem, zaufał mi i zaczął praktykować to krótkie ćwiczenie. Po dwóch tygodniach zadzwonił i stwierdził, że to po prostu sensacja. Ale uważam, że jesteśmy pełnoletni. Wszechświat oczekuje od nas, żebyśmy wiedzieli, co nam służy. Zapytaj się swojego serca, swojej intuicji, czy w ogóle potrzebujesz jakiejkolwiek techniki dla połączenia ze źródłem. A jeśli tak, to jakiej? Nie jest naszą rolą decydować, co jest dobre, a co złe. Wszystko jest doskonałe w stworzeniu i każdy jest na określonym etapie rozwoju, jak w różnych klasach szkoły. Wiele dusz przyszło na Ziemię doświadczyć dokładnie tego, co w stanie jest zapewnić jedynie matryca trzy D. A teraz przejdźmy do ćwiczenia zalecanego przez Jerry Rivera Dugenio. Punkt pierwszy. Zrób dziesięć spokojnych i głębokich wdechów i wydechów z wizualizacją, że oddychasz sercem. Punkt drugi, tak zwany sześciopak oddechowy. Oddychamy sześć razy, wizualizując sobie, że za każdym razem powietrze wchodzi do serca z innego kierunku. Po kolei. Z góry, z dołu, z przodu, z tyłu, z lewej i z prawej strony.
A więc wdech do serca po jednym razie z każdego z tych kierunków i wydech z powrotem. Punkt trzeci. Rozkładamy ramiona na wysokość barków. I kręcimy się w prawo trzydzieści trzy plus jedna trzecia obrotu. Po czym kręcimy się w lewo jedenaście plus dwie trzecie obrotu. Na zakończenie znów sześciopak oddechowy, z tym, że każdorazowo dwa wdechy i wydechy w serce, z serca z wizualizacją kierunków. Góra, dół, przód, tył, lewa, prawa strona. Tyle Jerry. I dalej Dieter. Na zakończenie chciałbym wam przypomnieć, że żyjemy w czasach ostatecznych, czasach zmiany paradygmatów. Masa krytyczna, niezbędna do zbiorowego przebudzenia ludzkości, oscyluje według mnie między trzynastoma i piętnastoma procentami. Ale to wszystko zależy, z jaką intensywnością będą działać ci ludzie, którzy podjęli decyzję przejścia. Ile mocy i przede wszystkim ile radości wniosą w ten proces. Od tego zależy, w jakich ramach czasowych i w jakiej formie on nastąpi. Życzę wam wytrwałości w szerzeniu radości. I tak zakończyła się kolejna rozmowa z Dieterem Broersem. Na zakończenie nagrania chciałbym krótko skomentować jeden z ostatnich postów w facebookowej grupie Zjednoczone Królestwo. Czuję, że ten temat dotyczy wielu z nas. Bardzo dziękuję autorowi tego komentarza za inspirację do podjęcia tego tematu. A więc X napisał: Moi mili, podzielę się z wami czymś. Dwukropek. Niedawno Tomasz Kierzkowski podzielił się, jakich kanałów słucha, żeby utrzymywać wysokie wibracje. Więc włączyłem wymienionego przez niego między innymi pana Romana Nachta kilkakroć w zeszłym tygodniu. W rezultacie miałem takie zagęszczenie energii osądów, jakbym trzy miesiące żył bez czyszczenia ciała i medytacji. Osoba mnie czyszcząca potwierdziła, że na tym kanale dominują ciężkie energie o wysokim zagęszczeniu. Jak to trzeba uważać z używaniem czyichś rozwiązań na życie? Tyle komentarz. Mam następujące zdanie na ten temat. Pan Roman Nacht jest zupełnie neutralny, jak i większość ludzi i sytuacji w świecie zewnętrznym. To my nadajemy im znaczenie. A czynimy to na podstawie naszych programów i przekonań, które zostały ukształtowane w przeszłości. Jeśli Roman Nacht wywołał u kogoś takie emocje, po prostu trzeba mu podziękować. Pokazał, co ma dana osoba do uwolnienia. W chwili obecnej, pod wpływem bezprecedensowego potoku energii z kosmosu do podobnych sytuacji dochodzi u większości z nas. Kolokwialnie mówiąc, wywala nam. Ale to są dobre wieści, jak powiada w swoich audycjach Roman Nacht. Znajdujemy się w sali tranzytowej lotniska, z którego odlecieć możemy jedynie z bagażem podręcznym. Wszechświat pomaga uwolnić nam się od zbędnego bagażu przeszłości, abyśmy dotarli na nową ziemię bez zbędnych obciążeń.
I wysyła takich posłańców, jak w przypadku tej konkretnej sytuacji, Romana Nachta, któremu niechcący zresztą zrobiliśmy reklamę i którego ciepło pozdrawiam. I jeszcze moja opinia na temat oczyszczaczy energetycznych. Uważam, że w obecnym czasie nie są oni potrzebni, a może nawet utrudniają przejście, bo kotwiczą nas w trzy D. Jak już wspominałem, przejść powinniśmy bez emocjonalnego bagażu. Uważam, że uwolnić możemy go poprzez poczucie danej emocji, bo tego chce nasza dusza. Przyszła tutaj, aby doświadczać. Tak zwani oczyszczacze dają nam znieczulający zastrzyk, tak żeby się wydawało nam, że podróżujemy zgodnie z wymaganiami chwili jedynie z bagażem podręcznym. Tylko wtedy może zabraknąć dla nas miejsca. Uważam, że oczyszczacze i wszystkie zewnętrzne narzędzia stworzone przez ludzi odbierają nam moc. Może w pewnym okresie niektóre z nich miały sens. Obecna chwila wymaga od nas jednak, abyśmy wstali w polu swojej mocy. Nie potrzebujemy już sztucznych konstruktów i pomocy z zewnątrz. To jest moja prywatna opinia i ona dotyczy również omawianej w dzisiejszym nagraniu Merkaby. Połączenie ze źródłem? Czym ono jest w ogóle? Uważam, że jeśli źródło, Bóg jest wszystkim, to nie może być mowy o jakimkolwiek braku połączenia. Wystarczy usunąć iluzję oddzielenia, a więc przebudzić się w rozpoznaniu, że Ojciec i ja jednym jesteśmy. Pomocna może być na przykład taka modlitwa. Ojcze mój, któryś jest we mnie. Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo moje, jako w niebie, tak i na ziemi. Załączam wyrazy wdzięczności dla wszystkich wspaniałych istot wspierających mój kanał. Dziękuję subskrybentom, autorom cudownych komentarzy. Moc jest z nami. Pozdrawiam ciepło, Tomek. Stop, stop, stop. Jeszcze jedna ważna rzecz. Także dzisiaj zamieszczam w tym wideo teledysk z nagraniem naszej pieśni, polskiej wersji Dance Encore, pieśni, którą śpiewa już cały świat. Jeśli chciałbyś, chciałabyś dołączyć, kolejne wspólne, radosne śpiewanie odbędzie się w Warszawie dwudziestego dziewiątego maja o godzinie czternastej przed Złotymi Tarasami. Jeśli grasz na instrumencie, daj znać wcześniej. Do zobaczenia.
Chcemy tańczyć tak jak tańczy świat, tworzyć własne myśli w głowie, móc decydować znów o sobie.
O, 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 w harmonii żyć, pełną piersią oddech brać, tak po prostu radować się, aż zawibruje z nami cały świat. Jesteśmy jak wędrowne ptaki, szukające swej wolności, właśnie po to tu jesteśmy, by światu dać wolność pieśni. I tańcem też wam pokażemy, że milczenie się skończyło i nie wróci to, co było, bo to prawda krzyczy w środku nas, że to jest już najwyższy czas, aby jedność odtąd żyła w nas. Ja i ty chcemy tańczyć tak, jak tańczy świat, tworzyć własne myśli w głowie, móc decydować znów o sobie. O, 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 w harmonii żyć, pełną piersią oddech brać, tak po prostu radować się, aż zawibruje z nami cały świat. Gdy z ekranów znów nadają ci, co fałsz nam swój podają, możesz tylko uśmiechnąć się, mówiąc, że to nie dotyczy mnie, bo ja już prawdę o was całą wiem. Dobra, które nam podano, przy okazji oszukano, że porządek nowy musi być. Lecz my wiemy, jak tu chcemy żyć, konsumpcjonizm z naszej ziemi zmyć. Ja i ty chcemy tańczyć tak, jak tańczy świat, tworzyć własne myśli w głowie, móc decydować znów o sobie. O, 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 w harmonii żyć, pełną piersią oddech brać, tak po prostu radować się, aż zawibruje z nami cały świat. Ja i ty chcemy tańczyć tak, jak tańczy świat, tworzyć własne myśli w głowie, decydować znów o sobie. O, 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 w harmonii żyć, pełną Się oddech brać, tak po prostu radować się, aż zawibruje z nami cały świat. My już wiemy, kim jesteśmy, tę świadomość w sobie nieśmy i nie dajmy dalej siebie zwieść. By sztuczkami graczy lękać się, próżno podsycacie podział sens. Więc musicie zmienić dietę lub opuścić tę planetę, bo karmienia strachem nastał kres. Przebudzenia fala niesie się, błyskiem słońca już w nas teraz jest. A, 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 ja i ty chcemy tańczyć tak, jak tańczy świat, tworzyć własne myśli w głowie, móc decydować znów o sobie. O, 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 harmonii żyć, pełną piersią oddech brać, tak po prostu radować się, aż zawibruje z nami cały świat. A, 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 ja i ty chcemy tańczyć tak, jak tańczy świat, tworzyć własne myśli w głowie, móc decydować znów o sobie. O, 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 w harmonii żyć, pełną piersią oddech brać, tak po prostu radować się, aż zawibruje z nami cały świat. O, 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 o. No właśnie. No i super.